Dzień dobry wszystkim, witam Was na moim kanale w miesiącu lutym. Witam wszystkie zodiakalne ryby. To również Wasz miesiąc, więc e, tak, robimy przekaz. E, przekaz partnerski, przekaz walentynkowy. Co ta osoba do Was czuje, co Wy czujecie do tej osoby. Zrobimy sobie taki rozkład partnerski. E, możecie troszeczkę wymieniać tę energię. Czasem energie naszej osoby pasują bardziej do nas, czasem energie nasze pasują bardziej do naszej osoby. Wiecie, możemy to sobie troszeczkę zmieniać, prawda? E, robimy rozkład. Tasujemy karty. Ok. Karta waszej osoby, co ta osoba wnosi do relacji, jaka jest? Względem was, względem siebie, względem świata. Co ta osoba ma w głowie względem was? Co ta osoba ma w sercu względem was? I co ta osoba ma w działaniu, w woli, jeśli chodzi o was? I wasza karta, karta reprezentująca was w tym miesiącu. Co wy macie w głowie dla tej osoby? Co wy macie w sercu dla tej osoby? I wasze działanie w tym miesiącu względem tej osoby. Ok. Odkładamy karty. Sprawdzamy kartę waszej osoby. Kim ona jest, ta wasza osoba? Ok. Rybki, mamy asa pentakli. Ta osoba, nie wiem, czy ją znacie, bo jeśli ona z wami chce coś zacząć, rozpocząć, to może gdzieś ją tam widujecie. Może nawet nie spodziewacie się, że ta osoba ma względem was jakieś emocje, uczucia. Ale wiecie co, ta osoba, bez względu na to, czy ją znacie długo, krótko, czy jeszcze jej nie znacie, to jest osoba, która wobec was będzie chciała czegoś stabilnego, która będzie chciała z wami działać, wiecie, budując fundamenty pod wspólną przyszłość. Na pewno nie jest to ktoś, kto będzie miał wobec was jakiś fiu w głowie. Jeśli ta osoba już was zna, to ona chciałaby z wami budować coś stabilnego i takie ma, takie ma plany i tak się reprezentuje, prezentuje w tej karcie, wiecie, rybki. Sprawdzamy dalej, <clears throat> co ta osoba Ma w myślach, w głowie, jeśli myśli o Was. Aha, dobrze, fajnie. <laughs> Słuchajcie, ta osoba, to jest, to wydaje mi się, że jest to ktoś świeży, wiecie, bo tu jest kolejna karta, taka młoda karta i <clears throat> przepraszam, i to jest ktoś, kogo Wy chyba krótko znacie, tak mi się na razie wydaje, nie znacie tej osoby zbyt długo, rybki. Ale to jest osoba, która przychodzi do Was z takimi e, szczerymi uczuciami, wiecie? Z taką prostotą, prostolinijnością, ale z taką, e, ale to jest szczere, to nie jest udawane, to nie jest wymyślane, to nie jest, tutaj nie ma jakiegoś planu na Was, wiecie, w głowie u tej osoby. Chodzi mi o jakiś taki, wiecie, nikczemny <laughs> plan, żartuję. Ta osoba jest uczuciowo taka, <clears throat> taka szczera wobec Was, wiecie? I może, może już tą osobę gdzieś tam na firmamencie swojego życia widzicie. Z takim podejściem do Was, takim prostym, takim szczerym. I te uczucia, powiem Wam, tak wygląda, że te uczucia się w tej osobie dopiero budzą. W tej głowie kiełkuje myślenie o Was, jako o kimś fajnym, takim na przyszłość, taką, na taką stabilną relację. Tak to wygląda. Dobrze, to już y, y, patrzymy teraz dalej. Patrzymy, co w sercu wobec Was. Ojejku. <laughs> Karta sądu, no, <clears throat> karta sądu. Powiem Wam, że ta osoba, wydaje mi się, że to nie chodzi o Was, wiecie. Wydaje mi się, bo to, to jest osoba, którą troszkę dopiero mi się wydaje, że znacie. Ta osoba jest po jakichś przejściach. W tej karcie wydaje mi się, że ona, coś do niej wróciło jakiś czas temu, jakieś przeżycia, jakaś przykrość, jakieś przykre doświadczenia z przeszłości. I w tej sferze uczuciowej ta osoba z tymi rzeczami um, zawalczyła, wyciągnęła wnioski, um, pogodziła się z tą swoją przeszłością, jaka by ta przeszłość nie była, <clears throat> i ją pożegnała. Czyli to jest osoba, która miała jakieś przejścia. I ona w sercu pogodziła się ze swoją przeszłością, jaka by ona nie była, i wydaje się, że jest jakby na czysto. Jest jakby na czysto. A co ta osoba w działaniu wobec Was? No, pięknie. Hmm, ta osoba, powiem Wam, że jak zadziała, to zadziała. Jest bardzo stabilną osobą ryby. A wiecie, wy jesteście rybkami. Wy lubicie tak sobie popływać, <laughs> pozmieniać kierunki, pobadać w tych, w tych waszych głębinach oceanicznych. I czasem potrzebujecie takiej energii stabilności. Mimo że to jest też karta prezentująca was, wasz żywioł, żywioł wody, to jednak w tym królu pucharów ta osoba jest stabilna. To jest energia stabilna, która jak zadziała, to, to wy zobaczycie, że ona działa konkretnie. I to ładnie koresponduje z tą kartą Asa Pentakli, która reprezentuje tą osobę. Czyli ta osoba jak zadziała, jak um, coś sobie zaplanuje, to ona idzie bardzo stabilnie po swoje. I taka energia jest dla was bardzo dobra. Ona was troszeczkę uziemi, spacyfikuje, żebyście tak dużo nie pływały. <laughs> Więc to jest fajna energia dla was, tej osoby. I poza tym świetnie, słuchajcie, tu są prawie, e, <laughs> prawie same karty rybki u tej osoby, które, w których jest gdzieś w jakiś sposób woda. Wasz żywioł. Nawet w karcie sądu. Ci ludzie tutaj, w tle wokół tych ludzi jest, jest woda. Więc to są, to są bardzo wasze wibracje, bardzo wasza energia wodna. To może być osoba z waszego trygonu nawet. Albo druga rybka, zobaczcie, w kielichu pazia jest rybka. Jesteście wy w tym kielichu. On was chce złowić. <laughs> Ten ktoś chce was ryby złowić w tym kielichu, wiecie? Więc to jest bardzo wasza energia. To jest ktoś uczuciowy, kto w pewien sposób naprawdę rządzi się w życiu emocjami albo bardzo dobrze je odczytuje. Nie musi to być osoba, która stricte w życiu rządzi się emocjami, bo to nie do końca może być dobre, jeśli chodzi o takie życie tu i teraz. Ale ta osoba bardzo dobrze odczytuje emocje, wiecie? Tak mi się to tutaj przedstawia, więc ta osoba będzie dobrze czytała was. Wy jesteście znakiem bardzo emocjonalnym, wrażliwym, uczuciowym. I, i nie każdemu jest was łatwo rozczytać. I wy też macie czasem problem um, przez tą swoją wrażliwość z kontaktami z innymi ludźmi, wiecie. Jesteście czasem w pewien sposób może nawet wykorzystywane, nie? Bo, bo co macie w myślach, to macie od razu na ręce, na, na dłoni, prawda? A ta osoba dobrze będzie was czytała, ale podejrzewam w tym królu tutaj pucharów, że ta osoba e, nie wykorzystuje chyba, nie, nie jest taką osobą, która da, da zrobić krzywdę. Poczekajcie. Ja jeszcze sprawdzę, dlaczego jest ten sąd ostateczny. Troszeczkę mi to nie daje spokoju w tych tutaj pięknych kartach. Dlaczego jest ten sąd ostateczny w sercu? Dlaczego jest ten sąd ostateczny w sercu? Ok, mamy jedną kartę. Dlaczego jest ten sąd ostateczny w sercu tej osoby? Mamy drugą kartę. Poczekajcie, tu mi się odsłoniło. Mhm. Wiecie co?
Hmm. U tej osoby, dlaczego jest ten sąd ostateczny? U tej osoby hmm, to wygląda troszkę tak, jakby były jakieś dawniej niespełnione nadzieje. Ta osoba pod, miała jakieś, podejmowała jakieś określone działania i, i w, przy tych działaniach i z tymi działaniami, z tym, co, co w swoje życie wkładała, co chciała osiągnąć, a tu mówimy ciągle o sferze serca, nie? To ta osoba miała wielkie nadzieje. Wiecie co? Ja to odczytuję jako niespełnione nadzieje u tej osoby. Niespełnione oczekiwania w przyszłości, w sercu. Coś, w co wkładała dużo pracy, dużo wysiłku i przy czym de facto świeciło słońce. Była wielka nadzieja na powodzenie. Ale no niestety w karcie sądu te rzeczy się, o których ta osoba myślała, te, te rzeczy się nie wydarzyły. Jakby tu są zawiedzione nadzieje, zawiedzione oczekiwania i marzenia w sferze serca u tej osoby kiedyś, kiedyś. Tak to wygląda. Dobrze. Sprawdzamy Was. Jaką Wy jesteście osobą? Mhm. Wiecie co, Wy jesteście hmm, obarykadowani. Już troszeczkę guzów macie w życiu nabitych pod, na tą główkę. I wyglądacie troszkę tak, jakbyście sobie już nie dali więcej krzywdy zrobić. Nie pozwolicie na to. Troszeczkę wam mm, życie dało się we znaki. No i tak to wygląda. Może, może już nie do końca widzicie gdzieś tam nadzieję dla siebie w sferze uczuć. No, tak wyglądacie, troszeczkę zabarykadowani. Um, nie będziecie podejmować żadnych działań, e, które nie są przewidywalne, które nie dają sukcesu. Um, w pewien sposób już może nawet kalkulujecie sobie ryzyko wejścia w jakiś kolejny związek. E, I o, jak nie rybki, jak nie rybki. Mm. No, taka rybka, która dostała troszeczkę już e, w dupkę, że tak powiem, wiecie co? No, tak to wygląda, tak wyglądacie. Tacy jesteście w tej karcie. Troszeczkę, no, życie wam dało już w kość. Smutne. Smutne, ale rybki sobie poradzą. Rybki sobie poradzą. Patrzymy, co macie w głowie. W główce macie W główce macie aniołka. <laughs> Rybki to takie aniołki. Słuchajcie, w główce macie... Mhm. Wy chcecie równowagi. Wy chcecie em, takiej, wiecie, stabilizacji opartej o równowagę dawania i brania w sferze uczuciowej, nie? Nie chcecie niczego... Tak, tak to wygląda, jakbyście nie chcieli mm, jakichś łałów emocjonalnych, rollercoasterów, jak to się mówi. Wy chcecie takiej stabilności, um, takiego zrównoważonego przepływu. Wasza głowa jest nastawiona na, mm, na taki spokój, taką przewidywalność. Wy, tego, wy chcecie przewidywalności, ryby. Wy chcecie przewidywalności i to może się właśnie wiązać z tym, że jesteście już po jakichś przejściach i, i mm, troszeczkę się już barykadujecie, bronicie, nie chcecie jakichś łałów, fajerwerków. Wiecie, są ludzie, którzy chcą spokój, którym miłość się kojarzy, wiecie, z takim spokojem, stabilizacją, przewidywalnością. To nie jest nic złego. Przewidywalność, taka, taka monotonia w dobrym tego słowa znaczeniu. I wy tego chcecie. Chcecie takiej pewności, stabilności. Żadne ławy wam w głowie, bo te ławy to czasem przynoszą niepotrzebne emocje, które nas spalają. I wy, na, wy się tutaj, ryby, w takiej karcie prezentujecie, jeśli chodzi o waszą główkę. Czyli wiecie co? Powiem wam, że bardzo macie dobry mindset moim zdaniem. Bardzo dobry. Takie podejście takiej osoby, która um, już wie, czego chce tak naprawdę. A co u was w serduszku do tej osoby? Mhm. Wiecie co? W serduszku to wy... W serduszku to wy wiecie, o kim ja mówię. Tak naprawdę. O jakiej osobie do was mówię, bo wy w serduszku jesteście bardzo mm, uduchowioną osobą. Um, w jakiś taki przeznaczeniowy sposób jesteście połączeni, tak mi się wydaje. Mm. Macie niesamowitą intuicję. Dość, że jesteście rybami, to jeszcze macie tutaj um, w High Priest jesteście mega, mega intuicyjnymi osobami i wydaje mi się, że się łączycie bardzo dobrze ze swoją podświadomością. W tej kapłance, wiecie? Bardzo się dobrze łączycie ze swoją podświadomością. A wydaje mi się, że tutaj was nikt już nie zrobi w bambuko. Nikt wam tutaj Głupot nie będzie pleść. No, pokazujecie się bardzo na razie, hmm, bardzo dobrze. I te karty, nawet karty tak teraz patrzę, one mają bardzo podobne nawet ubarwienie. Jesteście mega kompatybilni, mega, mega połączeni. Wasza głowa i wasze serducho są bardzo połączone ze sobą. Wiecie co? Naprawdę. A to wszystko przez te wasze jakieś tutaj doświadczenia. Te wasze doświadczenia was doprowadziły do tego, że jesteście bardzo pogodzone w głowie i w duszy, w sercu. W tej kapłance jesteście bardzo mądrą osobą. Z jakimś takim wglądem co do drugiej osoby. Tak to widzę. Druga osoba nie będzie dla was stanowiła, no, poza tym jesteście rybami, wiadomo, ale druga osoba w tej kapłance, druga osoba nie stanowi dla was tajemnicy. Jesteście w stanie przejrzeć jej zamiary, jej uczucia. Zobaczcie, przychodzi do was ktoś tutaj z, taki, z takimi świeżymi uczuciami, a wy tą osobę w kapłance świetnie prześwietlacie. Mimo że jest to ktoś nowy, może nie łączy was jakaś niesamowicie długa historia, to wy, wy tą osobę widzicie niemal na wskroś. Niemal, niemal macie tutaj po prostu patrzenie e, tak głębokie jak skorpion, nie? Odczytujecie, wy jesteście znakiem wodnym, wy też świetnie odczytujecie przez to, że macie wielką wrażliwość. E, ale odczuwacie przy tej osobie jakiś spokój, jakiś taki balans, wiecie, przy tej osobie odczuwacie. Ładnie to wygląda. A patrzymy w wasze działanie względem tej osoby. No, wy spokojnie, wy pomalutku, nie będzie tutaj jakichś łałów, ale dobrze, bo jeśli wy jesteście tutaj kobietą, to wy mm, wychodzicie delikatnie do tej osoby, wiecie co, na zasadzie odpowiadania, broń Boże, jakiejś zabawy tą osobą, ale na zasadzie odpowiadania na działania tej osoby, bo ten ktoś się tutaj pokazuje w karcie króla, a wy w karcie pazia, więc y, działanie tej osoby będzie no wielokroć mocniejsze od waszego względem was. Ta osoba tutaj będzie się starała, wiecie? Ta osoba do was wychodzi, ta osoba przychodzi do was z uczuciami, a wy odpowiadacie delikatnie, subtelnie, ale bardzo stabilnie. Wy nie jesteście osobą, której głupoty w głowie tak naprawdę, bo wy też tutaj macie as, yy, pentakle. Pięknie to wygląda, powiem wam. No, kolejny fajny, kolejne fajne czytanie. Bardzo mi się to podoba. A może jeszcze, wiecie co, sprawdźmy. Tak samo tutaj mnie to ciekawi, dlaczego jest ta kapłanka? Taka fajna karta, tak fajnie to wygląda. Czekajcie sekundkę. Karta mi wypadła. O wow, dobrze. Jeszcze jedną. Dlaczego ta kapłanka? Jesteście kapłanką.
Okej, ojeju, <laughs> ślicznie. Słuchajcie. Mhm. No to co mówiłam, bo te karty to mi tylko potwierdzają. Niesamowicie. Fajnie. Słuchajcie, wy tu jesteście kapłanką, bo um, <laughs> wy, wy bardzo manifestujecie, bardzo się chcecie zakochać. Wam wychodzi tutaj mag przy kapłance. Dlaczego, jest, dlaczego ta kapłanka? Bo jest mag i um, as pucharów. Wy manifestujecie zakochanie. Wy się bardzo chcecie zakochać, ryby. I to, yy, i ta osoba do was wychodzi. No, jejku, słuchajcie, wychodzi do was. Tutaj jest, wiecie, ile kielichów? Raz, dwa, trzy, cztery kielichy. Cztery razy mamy kielichy. Więc niesamowicie fajnie. Wy, yy, wy jesteście po przejściach i wy chcecie się zakochać, ale wiecie co? Wy w tym magu macie już wszystkie narzędzia tutaj, żeby zakochać się w odpowiedniej osobie. To wygląda tak jakby, tak jak mówiłam, nikt was już nie oszuka. Tym, ra- tym razem w lutym nikt was nie oszuka, ryby. Jeśli zakochacie się teraz w lutym, e, nikt was nie oszuka. Wy macie wgląd, macie intuicję, e, macie rozpoznanie, macie umiarkowanie. Jeszcze w głowie jesteście poukładani, wiecie. Czy jak się zakochacie, to nie będzie jakiejś w głowie, wiecie, plątaniny myśli. W głowie jest, e, w głowie jest harmonia przy tym wszystkim. Pięknie, ryby. Super, bardzo się cieszę. Cudowny rozkład. No pięknie, pięknie. Tak sobie na niego jeszcze spoglądam. I fajnie to wygląda. Mamy dużo, o, mamy dużo pucharów. Mamy dużo uczuć, rybki. A to jest coś, na czym wy się znacie, w czym wy się dobrze poruszacie. Dobrze, dziękuję wam bardzo. Dzięki za polubienia, dzięki za komentarze. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy to z wami rezonuje, czy, czy to jest historia kogoś z was. Czy to um, z kimś koresponduje mocno, nie? Dobra, dzięki bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia.